Aleksandra Kosturska, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Stacja Kultura. W ostatni weekend Lwówek Śląski przyciągnął do siebie masę turystów, nie tylko dzięki swoim atrakcjom, lecz również dzięki historii. Odbyła się tam bowiem rekonstrukcja bitwy nad Bobrem, która miała miejsce dokładnie dwieście lat temu, czyli w tysiąc osiemset trzynastym roku. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej relacji z tego wydarzenia. dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc osiemset trzynastego roku na ziemiach lwóweckich doszło do starcia pomiędzy wojskami napoleońskimi a pruskimi. Wówczas zginęło ponad kilka tysięcy napoleońskich żołnierzy, a około sześciu tysięcy dostało się do niewoli. W tym roku obchodzona była okrągła, bo dwusetna rocznica tego wydarzenia, czyli zwycięstwa nad wojskiem napoleońskim i ostatecznym wycofania się ich z terenów Śląska. W związku z tym w miejscowości Mojerz zorganizowano inscenizację, w której raz jeszcze zmierzyły się wojska Napoleona Bonaparte z Prusakami i Rosjanami.
dwieście lat temu, dwudziestego pierwszego sierpnia, na polach wokół Lwówka, między innymi w tym miejscu, w którym dzisiaj była rekonstrukcja, była bitwa pomiędzy wojskami sprzymierzonymi i armią napoleońską. Bitwa, która zakończyła się klęską wojsk francuskich, bowiem przyparci do Bobru Rzu- rzucili się w pław, a ponieważ y, wtedy Bóbr miał bardzo wysokie stany, bo było po dużych opadach deszczu, także jak podają źródła historyczne, około czterech tysięcy żołnierzy francuskich utonęło w nurtach Bobru, natomiast y, nieliczne oddziały przedostały się na drugą stronę i udały się w kierunku Złotorii.
Inaczej niż równe dwieście lat temu czuli się żołnierze armii napoleońskiej. Wówczas mieli nadzieję na wygraną bitwę, dziś przed rekonstrukcją szli na wojnę, wiedząc, że nie wrócą z niej wygrani.
Na wojnie nie ma wygranych, także, także wydaje mi się, że to jest taki naturalny nastrój przed bitwą. Więc czułem się jak najbardziej dotknięty palcem losu, świadom nieuniknionej klęski.
W inscenizacji wzięli udział goście z Francji. Jak mówił burmistrz Lwówka Śląskiego, ich współpraca trwa już od dawna.
Umowa partnerska z Francuzami jest już od siedmiu lat i od siedmiu lat odwiedzamy się wzajemnie. Oni przyjeżdżają do nas, my jeździmy do nich. Natomiast po raz pierwszy mają okazję uczestniczyć w tego typu zdarzeniu jak rekonstrukcja bitwy. Do tej pory tylko mówiliśmy o historii Napoleona i mówiliśmy o tym, co znaczy czas napoleoński dla Polaków. Bowiem Francuzi tak naprawdę o czasach napoleońskich dużo mniej wiedzą niż my Polacy, bo ten okres u nich jest bardzo różnie oceniany, od bardzo dużych pozytywów związanych z tymi trzema przymiotnikami wolności, równości i braterstwa, po duże straty, jakie Francja w tamtym czasie poniosła. Natomiast dla Polski był to czas nadziei na odbudowę państwa polskiego i stąd ten sentyment u nas pozostał.
By rekonstrukcja wypadła dobrze, należy przede wszystkim wczuć się w daną epokę. Uczestnicy muszą posiadać umiejętności aktorskie.
To zajęcie jest o charakterze emocjonalnym. Staramy się wczuć w epokę tamtego okresu, również jeżeli chodzi o trud żołnierza w związku z działoczynami, bo ja jestem, jak wspomniałem, dowódcą artylerii, więc musi być to w określonej kolejności. I najbardziej emocjonującym jest ten wystrzał, kiedy, prawda, huk i, i, i to wzdrygnięcie osób, które nas obserwują.
Każda inscenizacja jest emocjonująca sama w sobie, potęguje to atmosfera, ale również...
Ludzie, przede wszystkim ludzie, którzy to tworzą, ludzie z pasją, z oddaniem, którzy potrafią poświęcić się w pewien sposób także dla innych. To jest bardzo ważne takie po, poczucie braterstwa w grupie na przykład, pomagamy sobie. No to jest taki powrót starszych chłopców do harcerstwa, tak? Albo na przykład teraz nie ma zawodowej, nie ma e, obowiązkowej służby wojskowej, co daje nam pewną namiastkę, no, tak poczuć się trochę w takim męskim gronie, poćwiczyć razem i powiem, że dzięki temu tworzą się też przyjaźnie, które wychodzą poza rekonstrukcję, także do życia codziennego.
Do historii trzeba mieć pasję. Aktorzy, którzy brali udział w inscenizacji Bitwy nad Bobrem, wkładali w to serce.
Moja pasja zaczęła się kilkanaście lat temu już od kilku klasycznych lektur o epoce napoleońskiej, czyli Bielecki, Askenazy, czy też bardziej popularno-naukowy Waldemar Łysiak. A w pewnym momencie zmieniło się to również w pracę, ponieważ popyt na tego typu rzeczy był coraz większy. No i w taki sposób pasja połączyła się z zawodem.
Historia, zamiłowanie do historii po prostu. Jedni zbierają znaczki, inni kolekcjonują samochody, ktoś inny chodzi na działkę, a my przebieramy się w stroje z różnych epok e, i próbujemy się przenieść na chwilę w czasie, bo oderwać się od współczesnej rzeczywistości. Poza podziałami politycznymi, religijnymi, e, bawić się razem i, i, i poczuć tą historię tak, poczuć dosłownie, bo jeżeli mieszka się trzy dni na biwaku i strzela się z karabinu, faktycznie to w niedzielę rano tą historię czuć.
Każda rekonstrukcja bitwy opierać się musi na scenariuszu.
Oczywiście musi być scenariusz, ponieważ e, używamy materiałów pirotechnicznych, materiałów wybuchowych, konkretnie czarnoprochowych. Ustalamy też scenariusz poszczególnych etapów e, inscenizacji historycznej i oczywiście na początku są e, uwagi odnośnie bezpieczeństwa na polu walki.
Scenariusz przy tego typu inscenizacjach, gdzie mamy w użytku taką ilość pirotechniki, zawsze jest bardzo szczegółowy. Oczywiście pewien margines dowolności jest e, zostawiony powiedzmy na czynnik ludzki, czy międzyludzki, tak? Ale oczywiście scenariusz, każdy musi wiedzieć, gdzie jest pole pirotechniczne, mniej więcej to się dzieje po kolei, plus dodać coś od siebie. To jest trochę takie quasi aktorstwo i w pewien sposób realizujemy jakieś niespełnione <laughs> swoje marzenia.
W bitwie nad Bobrem nie zabrakło również wojsk Księstwa Warszawskiego, które choć wówczas było bardzo małe, liczyło się w tym starciu.
Musieliśmy ulec przewadze pruskiej. Niemniej jednak czuję się zadowolony. No, daliśmy, jak myślę, lekcję żywej historii. E, obserwowałem reakcje e, obserwatorów, społeczeństwa i sądzę, że była to dla nich jakaś nowa jakość tutaj w życiu lwóweckiej społeczności.
Rekonstrukcja sama w sobie była ciekawym wydarzeniem, wartym zobaczenia, lecz ma to wielkie znaczenie dla rozwoju miasta samego w sobie.
Myśmy sami się nie spodziewali, że tak ogromna masa ludzi tutaj się pojawi. Przecież tak naprawdę przez kilkanaście minut były zablokowane drogi wokół, nie można było dojechać. Ponadto ja myślę, że, że oprócz znaczenia tylko turystycznego, tego typu rekonstrukcje mają duże znaczenie historyczne dla społeczeństwa, które no, coraz mniej dostaje tej wiedzy w szkołach, bowiem ona jest coraz bardziej ograniczana, więc tego typu rekonstrukcje są jak gdyby doskonałą lekcją historii i powrotu do tamtych czasów.
Podczas rekonstrukcji nie zabrakło samego Napoleona Bonaparte, który podsumował przegraną bitwę nad Bobrem. Historii niestety się nie zmieni, to jest fakt, że przegrali, ale teraz można wyciągnąć dwieście lat później wnioski i zobaczyć, że Europa jest po prostu inna i że ważne są braterstwo i przyjaźń. Historię można poprawić, bo jak powiedział Napoleon, ma więcej szczęścia niż dwieście lat temu i do Francji wróci samochodem, nie pieszo. Bitwa jednak znów była przegrana dla armii napoleońskiej, lecz przynajmniej mogliśmy ją zobaczyć. To z pewnością ciekawe widowisko, doświadczenie, lecz również zabawa dla wszystkich biorących w niej udział, jak i widzów.
Litwo, ojczyzno moja.
W ubiegłym roku cała Polska czytała strofy pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W tym roku przypada dwieście dwudziesta rocznica urodzin komediopisarza Aleksandra Fredry, dlatego też Narodowe Czytanie skupiło się na jego utworach. W Zgorzelcu również odbędzie się wspólne czytanie tekstów Fredry.
siódmego września odbędzie się taka akcja, do której Biblioteka Miejska się włączyła. Jest to narodowe czytanie Fredry.
Odczyt odbędzie się w domu Jakuba Böhme i potrwa od godziny szesnastej do dwudziestej. Oprócz wspólnego czytania na uczestników czeka muzyczna adaptacja utworów Aleksandra Fredry. Narodowe Czytanie to inicjatywa prezydenta Bronisława Komorowskiego. W Zgorzelcu do zorganizowania imprezy przyłączyło się wiele instytucji.
Inspiracją do tego i do włączenia się do tej akcji były władze miasta, także wszyscy razem, miasto, instytucje kultury, chcemy taką akcję szeroką dla społeczeństwa zorganizować.
Osoby, które chciałyby podczas spotkania czytać utwory Fredry, mogą wysłać zgłoszenie pod adres e-mail Miejskiej Biblioteki Publicznej w Zgorzelcu m b p zgorzelec małpa post kropka p l.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym programie. Zapraszam do oglądania kolejnego już w najbliższą środę. Do zobaczenia.